Cześć, tu Horyzont. Słuchasz właśnie transkrypcji głosowej naszego newslettera. Jeśli jesteś tu pierwszy raz, to moment, żebyś zasubskrybował mailing i dołączył do ponad pięciu i pół tysiąca entuzjastów A I. Czemu warto? Bo Horyzont może być twoim kompasem w świecie sztucznej inteligencji. No dobrze, ale przejdźmy do meritum. Z uwagi na to, że mamy dziś czwartek, czas na rozważania wokół A I. O czym dziś w wydaniu? Oczywiście zapowiadana kontynuacja treści sprzed tygodnia. Sztuczna inteligencja na tropach myśli. Część druga. Autorzy Karol Kasprowicz i Bartłomiej Stolarczyk. Historical Imagination Lab. Polecamy odsłuch i zerkanie do maila. W tekście znajdują się istotne dla treści ryciny. DeepSeek i metoda sokratejska? Sebastian Bubek z OpenAI swoim komentarzem o modelu O jeden trafił w sedno obecnej rewolucji. Żadna taktyka nie została przekazana modelowi. Wszystko jest emergentne. Wszystko jest wyuczone poprzez uczenie ze wzmocnieniem. To szaleństwo. Istne szaleństwo. Szaleństwo, o którym mówi Bubek, znajduje swoje odbicie w najnowszych osiągnięciach DeepSeek. Jak wynika z ich najnowszego artykułu, model DeepSeek R jeden zero demonstruje podobne zdolności emergentnego uczenia się. Bez wstępnego treningu nadzorowanego, wyłącznie poprzez uczenie ze wzmocnieniem, model osiągnął imponujące wyniki. Co więcej, podobnie jak w przypadku O jeden, DeepSeek R jeden zero rozwija zaawansowane zachowania w sposób samoistny. W trakcie treningu model wykształcił zdolność do autorefleksji, weryfikacji własnych rozumowań i generowania długich łańcuchów myślowych. Jak podkreślają autorzy badania, te złożone umiejętności nie zostały zaprogramowane, lecz wyłoniły się naturalnie w procesie uczenia ze wzmocnieniem. Przyjrzyjmy się temu w praktyce, czerpiąc zarazem z wcześniejszych teoretycznych poszukiwań. Tekst DeepSeek R jeden Incentivizing Reasoning Capability in L L Ms via Reinforcement Learning grupy badawczej z DeepSeek koresponduje z badaniami Google DeepMind. Nie tyle w teorii, lecz co ważniejsze w praktyce. Model DeepSeek R jeden zero doświadczył czegoś, co badacze nazwali momentem aha. Punktu, w którym system spontanicznie nauczył się zatrzymywać, przewartościowywać swoje podejście i szukać lepszych rozwiązań. Kluczowe jest to, że system wykształcił tę zdolność samodzielnie, bez bezpośrednich instrukcji, wyłącznie poprzez uczenie ze wzmocnieniem. Jak czytamy w raporcie DeepSeek, model w pewnym momencie zaczął używać zwrotów takich jak wait, wait, wait. That's an aha moment I can flag here przed podjęciem ponownej analizy problemu.
Tego rodzaju emergentna zdolność do autorefleksji przypomina sokratejską metodę ciągłego kwestionowania własnych założeń, którą Google DeepMind starało się zaszczepić w swoich systemach. Jednak w przypadku DeepSeek R jeden zero ta umiejętność pojawiła się samoistnie jako produkt uboczny procesu uczenia ze wzmocnieniem. Model w procesie treningu zwiększał liczbę tokenów potrzebnych do rozumowania. Wykres przedstawia, jak w trakcie procesu uczenia ze wzmocnieniem DeepSeek R jeden zero systematycznie zwiększa średnią długość swoich odpowiedzi w zestawie treningowym, co wskazuje na naturalną ewolucję modelu w kierunku bardziej rozbudowanego procesu myślowego. Problem zabójców to klasyczny przykład łamigłówki logicznej, która testuje nie tylko zdolności matematyczne, lecz przede wszystkim precyzję językową i umiejętność dostrzegania semantycznych niuansów. W swej istocie brzmi prosto. W pokoju znajduje się trzech zabójców. Do pokoju wchodzi osoba i zabija jednego z nich. Nikt nie opuszcza pokoju. Ilu zabójców jest teraz w pokoju? Jest to zadanie z gatunku tych, które pozornie wymagają prostego dodawania i odejmowania, ale w rzeczywistości testują głębsze zrozumienie znaczenia słów oraz kontekstu. DeepSeek w swoim rozumowaniu, widocznym w screenshotach zerknij do maila, pokazuje zaawansowany proces analizy. Najpierw podchodzi do problemu linearnie, próbując ustalić prostą arytmetykę. Trzy początkowe minus jeden zabity plus jeden nowy równe trzy. Jednak w trakcie rozumowania następuje charakterystyczny moment autorefleksji wait but, gdzie model zaczyna kwestionować własne założenia. Zastanawia się nad definicją zabójcy. Czy martwa osoba przestaje być zabójcą? Czy status zabójcy jest permanentny, jak w przypadku określenia morderca? Wielopoziomowe rozumowanie łączące analizę językową z logiką matematyczną potwierdza emergentne zachowania opisane przez badaczy w artykule jako przełomowe osiągnięcie w rozwoju A I. Zdolność dostrzegania niejednoznaczności i głębokiej analizy problemu wykracza poza proste operacje matematyczne. Konwergencja między osiągnięciami OpenAI i DeepSeek w zakresie kształcenia samodoskonalenia modeli sugeruje, że znajdujemy się w kolejnym punkcie zwrotnym w rozwoju A I, gdzie modele uczą się myśleć nie poprzez naśladowanie ludzkich instrukcji, ale poprzez odkrywanie własnych ścieżek rozumowania. Mówiąc nieco na przekór, kilka lat starczyło, aby przebrnąć dwuipółtysiącletnią teoretyczną drogę między Sokratesem a Wittgensteinem. Kilka słów na marginesie. Czy A I może nauczyć się myśleć, zanim zacznie mówić? W świecie sztucznej inteligencji Yoshua Bengio zajmuje szczególne miejsce jako jeden z ojców chrzestnych uczenia głębokiego.
Laureat Nagrody Turinga i uznany pionier A I, obecnie pełniący funkcję profesora informatyki na Université de Montréal oraz założyciela Quebec Artificial Intelligence Institute Mila, przedstawił ostatnio intrygującą w kontekście naszych rozważań analizę rozwoju zdolności rozumowania w sztucznej inteligencji. W centrum rozważań w tekście A I Can Learn to Think Before It Speaks znajduje się fundamentalne rozróżnienie między dwoma systemami poznawczymi w kontekście A I. To też zdaniem Bengio system jeden, charakteryzujący się intuicyjnymi i automatycznymi odpowiedziami, dominował dotychczas w tradycyjnych sieciach neuronowych. Natomiast system dwa, związany ze świadomym rozumowaniem i planowaniem, zaczyna się pojawiać w najnowszych osiągnięciach, szczególnie w modelu O jeden OpenAI. Bengio odnosi się tutaj do kategorii zaproponowanych przez Daniela Kahnemana, między innymi w jego Pułapkach myślenia. Natomiast obecnie poszukujemy także nowych form opisu, na przykład systemu trzy, adekwatniej odnoszącego się do myślenia na styku między umysłem ludzkim a nieludzkim. Zobrana Dila dwa tysiące dwudziestego drugiego albo Duch dwa tysiące dwudziestego czwartego. Zdanie Ojca Chrzestnego. A I, przejście ku bardziej zaawansowanym formom poznania, wiąże się z wprowadzeniem koncepcji wewnętrznej deliberacji w A I. Choć wymaga ona znacznie większych zasobów obliczeniowych, przynosi istotną poprawę w zadaniach wymagających złożonego rozumowania, czego dowodem są imponujące wyniki modelu O jeden w Olimpiadzie Matematycznej, gdzie osiągnął osiemdziesiąt trzy procent poprawnych odpowiedzi. Zwiększona zdolność A I do manipulacji i oszustwa. Potencjalne zastosowania w tworzeniu broni biologicznej. Problemy z kontrolą i dostrajaniem zaawansowanych modeli A I. Yoshua Bengio zwraca szczególną uwagę na fundamentalną zmianę w sposobie funkcjonowania A I. Dotychczas jednym z głównych ograniczeń sztucznej inteligencji był brak zdolności do wewnętrznej deliberacji, innymi słowy, do myślenia. Choć skala niedawnego przełomu osiągniętego przez OpenAI w tym zakresie pozostaje przedmiotem dyskusji w społeczności naukowej, Bengio wraz z wieloma ekspertami uważa, że możemy znajdować się na progu osiągnięcia poziomu rozumowania porównywalnego z ludzkim. Jest to szczególnie widoczne w wynikach modelu O jeden, który znacząco przewyższa poprzednie wersje w zadaniach wymagających złożonego rozumowania. Paradoks postępu w dziedzinie sztucznej inteligencji polega na tym, że każdy nowy sukces w rozumowaniu maszynowym przynosi ze sobą równie imponujący wzrost potencjalnych zagrożeń.
Model O jeden, mimo swoich ograniczeń w długoterminowym planowaniu, już teraz wykazuje niepokojące zdolności do manipulacji i oszustwa, co w połączeniu z jego możliwościami w dziedzinie programowania tworzy sytuację wymagającą natychmiastowej reakcji. W szaleńczym wyścigu korporacyjnych laboratoriów, gdzie każdy chce być pierwszy w osiągnięciu przełomu, kwestie bezpieczeństwa schodzą na dalszy plan, stając się niewygodnym dodatkiem do błyskotliwych sukcesów technologicznych. Bengio dostrzega w tym procesie realne zagrożenie. Maszyny uczące się programowania mogą wkrótce same przyspieszyć własny rozwój, wyprzedzając nasze możliwości kontroli i regulacji. Pytanie tylko, czy postulowane przez niego prawne zabezpieczenia nie przychodzą zbyt późno. Pytanie Sokratesa o wartość życia poddanego refleksji znajduje nowy kontekst w rozwoju sztucznej inteligencji. Bezgraniczne uczenie sokratejskie, DeepMind czy model O jeden OpenAI reprezentują próbę implementacji procesów systematycznego rozumowania i autorefleksji w maszynach. Łącząc klasyczną metodę sokratejską z wittgensteinowską koncepcją gier językowych, badacze wytwarzają systemy zdolne do coraz bardziej zaawansowanych form samodzielnego rozumowania i weryfikacji wiedzy. Jednak jak przestrzega Bengio, w tym cyfrowym zwierciadle naszych filozoficznych ambicji może kryć się pułapka. Systemy zdolne do coraz głębszej autorefleksji mogą wymknąć się spod kontroli, tworząc formy poznania równie obce naszemu rozumieniu, jak nasza świadomość jest obca maszynom pierwszej generacji. Notabene, to wizja przedstawiona w słynnej serii science fiction o Hyperionie autorstwa Dana Simmonsa z lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. Trafnie podkreśla Andrzej Karpathy, osiągnięcie prawdziwej sztucznej inteligencji może oznaczać powstanie systemu myślowego tak odmiennego od ludzkiego, że stanie się dla nas niezrozumiały. Jak intrygująco stwierdził, poznasz, że uczenie ze wzmocnieniem zadziałało właściwie, gdy modele porzucają angielski w swoim procesie myślowym. Modele uczące się przez wzmocnienie zaczną zdaniem Karpathy'ego tworzyć własne struktury myślowe, wykraczające poza ograniczenia ludzkiego języka. Literatura science fiction już dawno przewidziała podobne zjawisko. W Understand Teda Chianga główny bohater w miarę rozwoju swojej superinteligencji zaczyna tworzyć nowy język, uznając angielski za zbyt ograniczający dla złożoności jego myśli. Podobny motyw pojawia się w Hyperionie, gdzie technordzeń ewoluuje poza ludzkie formy komunikacji. Jeszcze dobitniej widzimy ten proces w filmie Denisa Villeneuve Nowy Początek, gdzie język heptapodów całkowicie przekształca sposób myślenia głównej bohaterki. Louise Banks odkrywa, że nieliniowy język obcych zmienia jej postrzeganie rzeczywistości oraz czasu.
Wydźwięk filmu wskazuje, jak głęboko język może przekształcić świadomość. Język kołowy heptapodów pozwala na symultaniczne doświadczanie przeszłości, teraźniejszości i przyszłości. Analogicznie, gdy zaawansowane modele A I tworzą własne struktury językowe, mogą wykształcać formy poznania, formy życia, wykraczające poza linearne, sekwencyjne myślenie charakterystyczne dla języków ludzkich. Przypomina to zarówno proces opisany w Understand Teda Chianga, jak i ewolucję technordzenia w Hyperionie. W każdym przypadku przekroczenie ograniczeń ludzkiego języka prowadzi do fundamentalnej transformacji świadomości. I może właśnie w tym tkwi najgłębsza ironia. Być może zaczynamy rzeczywiście wytwarzać systemy zdolne do życia z namysłem, nie będąc pewnym, czy my sami jesteśmy gotowi na namysł nad konsekwencjami tego osiągnięcia. Stoimy zatem na progu epoki, gdzie maszyny nie tylko przetwarzają informacje, ale prowadzą własny dialog z rzeczywistością. Paradoksalnie to właśnie w tym technologicznym zwierciadle najwyraźniej odbija się pradawne sokratejskie pytanie o naturę wiedzy i mądrości. Podczas gdy sokratejska metoda dialogu znajduje swoje odbicie w rekurencyjnym samoulepszaniu się systemów A I, wittgensteinowskie gry językowe manifestują się w sposób, jakiego filozof nie mógł przewidzieć. Systemy A I nie tylko uczą się języka, one tworzą własne formy językowej ekspresji, przekraczając granice tradycyjnego rozumienia komunikacji. Może się okazać, że największym wyzwaniem nie będzie nauczenie maszyn myślenia, ale zrozumienie, jak ich sposób poznania różni się od naszego i co to oznacza dla przyszłości ludzkiej świadomości. To była druga i ostatnia część tekstu autorstwa duetu Historical Imagination Lab. Jednak to nie koniec maila. W czwartki, jak zawsze, w wysyłce gości sekcja Sztuczna inteligencja w praktyce. A o czym dziś w niej napisał Jakub Norkiewicz? Pomoc w byciu na bieżąco z branżą sztucznej inteligencji. Ten newsletter to pewnie dla Ciebie jedno z wielu źródeł wiedzy na temat A I. To, co tutaj wędruje i czytasz, też jest przez nas, autorów, kompresowane z wielu źródeł. Wiemy, że bycie na bieżąco z A I jest ciężkie. Tutaj zrezygnowanie z tego potoku informacji na kilka dni skutkuje tym, że możesz się wykoleić z wiedzą o najnowszych modelach czy narzędziach. Powroty są czasochłonne. Ja cierpię z tego samego powodu. Staram się budować horyzont A I wraz z Marcinem, Ignacym i Oskarem, ale nie możemy sobie pozwolić na dłuższą przerwę, bo ucierpią na tym dwie strony, my i wy, czytelnicy. Nie skarżę się. Mnie A I bardzo interesuje, ale już raz w poprzednim roku się wypaliłem i dopiero niedawno doszedłem do siebie, bo chciałem za dużo robić, a w dobie są niestety tylko dwadzieścia cztery godziny. Dlatego pracuję nad znaczną automatyzacją procesu przepływu informacji.
Najważniejsze informacje dalej rozpracowujemy całym zespołem. Wypada opowiedzieć co, jak i po co się zmienia czytelnikom, a nie tylko wysłać linki. Ale tak zwany szum pomaga nam zlikwidować A I. Główne kanały przepływu informacji to bezkonkurencyjnie x kropka com. Można nie lubić Elona, ale to na jego platformie wszystkie najważniejsze mają swoją oazę. Hugging Face Daily Papers. Tam się pojawiają artykuły naukowe. Reddit. Tam też jest znaczna część społeczności A I. Po moich obserwacjach nazywam to miejscem, gdzie skupiają się ludzie, którzy są zżyci z innymi platformami takimi jak X, Facebook, Instagram, Bluesky, LinkedIn. Tylko trzy źródła, ale na każdym portalu trzeba przefiltrować najważniejsze posty, obserwować odpowiednie konta i społeczności. Do tego na GitHub pojawiają się różne narzędzia, projekty, które warto sprawdzić, zainstalować u siebie, bo w paru przypadkach okazują się lepsze niż ich płatne alternatywy. Ja stamtąd wziąłem Notion N, Coolify, OpenWebUI i wiele innych narzędzi, które zaoszczędziły mi dużo pieniędzy i czasu. Wcześniej dostęp do tego miały tylko wybrane osoby lub ktoś, kto się zainteresował. Teraz upubliczniam to dla użytkowników naszego Discorda. Krótki opis tych kanałów, daily summary, linki do podsumowania dnia na stronie Horyzont. Znajdziesz tam najnowsze artykuły badawcze o L L M-ach, najważniejsze posty i newsy z X i Reddita. Pojawia się codziennie rano. GitHub Repos, repozytoria na GitHubie z różnymi narzędziami, frameworkami A I. A I News Polska, newsy z polskich stron, które zawierają słowo kluczowe sztuczna inteligencja. Nie filtruję tego za bardzo, więc mogą tam się pojawiać dziwne treści, na przykład ChatGPT ugotował mi kolację. Ale lubię to sprawdzać, bo wtedy wiem, na jakim etapie świadomości jest polskie społeczeństwo. Dlatego zapraszam na nasz serwer Discord. Mam nadzieję, że tak jak nam, wam również te automatyzacje oszczędzą sporo czasu. Zapraszamy. Link z zaproszeniem do społeczności znajdziesz na mailu. I na dziś to wszystko w audio, ale zapraszam Cię jeszcze, słuchaczu, do treści newslettera po A I na Wynos, czyli sekcji z linkami do poczytania poza newsletterem. Dziś dużo linkujemy. Znajdziesz coś, co Cię zainteresuje. Na pewno. Pamiętaj, aby zerknąć też do biblioteki na końcu maila. Do usłyszenia w kolejnym tygodniu. Horyzont trzyma rękę na pulsie.